Siema, witajcie w kolejnym odcinku z gry na serwerze prywatnym gry Metin2 ExodusMT2. Mam nowe mikro. Dzisiaj sobie poekspimy. Eku mam już tak prawie całe, jeszcze tam muszę 3 przedmioty sobie zrobić. Robię to na szamance, bo tutaj nie chcę zasmiecać woja. Tutaj sobie to miałem zamknięte na F12. Tutaj mam takie duperele, kasę muszę sobie tutaj przyłożyć tak ze 100 kk. Nie wiem, ile żem przełożył. Dobra, cięcie i widzimy się z itemami moimi. No, tak. Dobra, ja już jestem. Nie jest to cały ekwipunek, bo jeszcze muszę sobie tak wybonować dwie branzy. Jedne te, bo tutaj jeszcze zamiast strzał mieć 20 yangi. Reszta jest pobonowana, tak, no to sobie zakładamy. Jep. Jep. Dobra, nie wiem, co się stało. Tutaj mamy słabego tego FMS 53SR. 20 diabły. No, hełm plus 6. To go nam trzeba ulepszyć. Tutaj z ulepszaniem to jest trochę dupa. Jak już mówiłem, chyba mam nowe mikro. I jakość dźwięków moich głosów pieprzniętych powinna być lepsza. Dupa. Dupa. Ciekawe, czy przynajmniej do plus 7 wejdzie. Plus 7. Plus 8 będzie, czy nie będzie? Ja obstawiam, że... O, wszedł. A plus 9? Nie. Mówiłem. Tutaj niby jest tam 50%, tak samo jak jest z KD. 80% to kurde raz na 10 wchodzi. A żeby jeszcze do broni weszło potem. Dobrze, mamy hełm dziewiątka. Teraz stalkę ulepszam. Tutaj perełki trzeba. Do tego udamy się do AV2. Tak. Tutaj taka w miarę ładna tarcza. Starałem się, żeby ten ekwipunek był perfekt. Temu tyle nie było czasu nic. Nie brać bufa, nie brać bufa.
20, 40, 40, 60, 80, 100, 120. Mam 120, tak walę K. Będę walił 2,5 K, na których będę walił 5K, no to jednak wolę wziąć buffa. Cięcie i widzimy się w V2. AV. Wzięło mi się coś na popieprzyło na szamance. No to na razie poczekam, aż tam siódemeczka sama coś nam postara się naprawić. Jep, jep, jep. Jep. Nie wiem, czy ja nie jestem za cicho. No 3K. No to może być. Biją mnie po 700 albo po mniejsze. No to expić tak można. No to jednak nie, buff mi jest potrzebny, bo ja go muszę expić, fuck. No bo na mapka 9.5 nie będę szedł bez buffa. No, bez buffa spokojnie ogarnę, mając HP 120k, nie mam full HP. KD i tak dalej. No ale wiecie. Ostatnim odcinkiem, czy pod dwoma ostatnimi, nie wiem, były komentarze. Bardzo wam za to dziękuję. Jak sobie teraz piąta rano, no nie, nie piąta, siódma, ale której godziny na tablecie siedział. No wstałem piąta rano, zobaczyłem tam coś tam sobie, banan na twarzy, że cokolwiek, ktokolwiek poza mną ogląda moje materiały. O, przecież, no. Nie wiem, jeżeli to będzie za głośno, to bardzo was za to przepraszam. No nie wiem, na berku pocisnę, zobaczyć, czy dam radę. No już widać, na berka, no to mi się buff przyda. A to dlatego, że on tam chyba o szybkość ataku, zależnie od poziomu, to tam szybkość ataku, to tyle procent chyba się obrażenia dostaje większy, nie wiem, coś takiego. Albo ludzi piszą, że o te 20%, nie wiem, no to nawet, no prędzej te 21%, no bo jak było 700, 900, a teraz 1,6, no prędzej te 25%. O Boże, tutaj nam... Jeżeli ktoś chce sobie ze mną pogadać na TS-ie, na Skype'ie, no to PW się dogadamy na pewno. A czy mam tarczę? Nie, ja mam tarczę plus... A to dupa, to ja będę musiał ulepszyć, kurwa.
Zon to nie wiem, po jakiś po chińsku czy ten, nie wiem, pierścienia. Chcesz PvP? Tarczę na wojen, to tutaj mało zrobisz. Gdzie jeszcze na berku, no to normalnie byś, nie wiem, bił po 50. Nie wiem, czy to jest fajne, czy to jest niefajne, nie wiem, jednym się to podoba, ale mi się to szczerze nie podoba. No bo w branzie da się ten ABS na miecze zrobić i tak dalej. No i teraz muszę miksować dwie branzy, aż mi wejdzie dwa razy perfekt. No wiecie. Jeszcze muszę tutaj KD ogarnąć jakieś. Piąteczki, szósteczki, siódemeczki, ósemeczki. Coś takiego. Bum, szakalaka. Tutaj spocik, kurde, jakby mi ten barek szedł, to byłoby super. A nie, exp ładnie leci, ładnie leci. Nie wiem, niektórym exp nie odpowiada, dla mnie może być. Nie wiem, tak popatrzyłem na kanale. Oglądalność ma tylko Metin. Z tego, co mi się wydaje, no bo jak tutaj LOL po 2 dniach 5 wyświetleń, Metin 30. No to sorry bardzo, ja wolę nagrywać Metina, no to z Isaaca będą się na pewno pojawiały, a z Lola rzadziej, albo w HD, a nie Full HD, bo mi się, szczerze wam powiem, nie chcę przy tym siedzieć pół godziny, boże ćwu, 6 godzin, aż mi się to wyśle, wolę posiedzieć 2 godzinki i mam materiał nagrany. Potem będę musiał przez łącznika robić. No co dobrze zrobię, przez łącznika tepnę go na mapkę. Jeżeli ktoś by chciał kupić jakiegoś boja bojowego, nie wiem, może perfekt, jakiś tam bonus sobie wymyśli, wymarzy, no to ja się postaram zrobić, ale wszystkiego nie obiecam, no bo mnie też palec boli. Przypomnij do górnictwa, ja górnictwo mam chyba na P.
Tak, no to podziękuję. Ja tam to trochę przyciszę. Powiedzcie mi, czy jest lepsza jakość audio i czy mnie lepiej słychać. Nowe mikro sobie kupiłem, aż za 18 zł. Tamto było za 50, ale stare. I na tamtym echo było. Byłoby super, jakby dodali jakieś autopoty nielagujące, no bo ja nie mam tutaj ochoty. Jep, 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 pot, jep, jep, jep. Dobra, nie wiem, mam teraz level 81, no to tutaj tak za bardzo nie mam co do gadania. Metiny są od levela... Teleportuj mapy metinów od 95, no to... Nie wiem, może się zobaczymy na 95. Już na mapce tam z buffem. Sobie buffa tam tepnę, przez teleportuj gracza, jeżeli się da. No i to byłoby... No. A tutaj wolę nie podchodzi, bo jak ona mi skryta 5 razy zajebie, 0 ABS-a na nią, no to... Nic, pusta małża. Dobra, nie wiem, się tam widzimy, kiedy się tam zobaczymy, albo wcale, nie, raczej się zobaczymy. No, ze dwóch. Jeszcze się nie widzimy, ale tak jakby powiem, bo mi się zaraz przypomniało. A nie chcę tak sobie siedzieć i tylko expić. Kurwa, zapanie. Że tutaj spot zinów, no to tutaj jest masakra. Spot zinów wyglądał tak. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery. No i to byłoby na tyle. A zinów, i z jednego zina leci tyle expa co z trzech setów, no to podziękuję. Wolę ponapieprzać 100 setołu niż 10 zinów. I ona się nie respią, tak jak tutaj nie przejdziesz ze spota na spot, tylko tam na każdym spocie. Masz, kurde, 5. 5 stojących. Bez skojarzeń. Pusta małża. Nie no, spoko się expi bez buffa. No, teraz pewnie się widzimy, nie wiem kiedy. Zapomniałem o portowaniu.